Z komentarza świętego Ambrożego biskupa do Psalmów. Brat nie potrafi odkupić, odkupienia dokona inny człowiek. Nie potrzebuje zanosić za siebie błagania ani zapłaty Bogu za swoje życie. A zatem dlaczegoż miałbym się trwożyć w dniach niedoli? Cóż bowiem może wyrządzić mi szkodę, skoro nie tylko nie potrzebuję odkupiciela, ale sam dla wszystkich jestem odkupicielem. Oto innych wybawiam, czyż będę się lękał o siebie? Oto wszystko czynię nowe. To zaś przewyższa nawet braterskie przywiązanie i miłość. Brat z tej samej matki zrodzony nie może wybawić, ponieważ dotknięty jest tą samą słabością. Odkupi człowiek, ale ten, o którym napisano: Pan pośle im człowieka, który ich wybawi. Ten, który powiedział o sobie: usiłujecie mnie zabić, człowieka, który powiedział wam prawdę. Lecz chociaż jest człowiekiem, któż go może rozpoznać? A dlaczego nie pozna? Jak jeden jest Bóg, tak jeden jest pośrednik między Bogiem a ludźmi, człowiek Jezus Chrystus. On sam odkupi człowieka, przewyższając w miłości braci. Przelał bowiem za obcych swą krew, której nikt nie oddałby za brata. Tak więc własnego ciała nie oszczędził, aby nas z grzechu wykupić. Wydał siebie na okup za wszystkich, jak to stwierdza jego prawdomówny świadek, apostoł Paweł. Prawdę mówię, nie kłamię. Dlaczego zaś on jeden tylko wybawia? Bo nikt nie może dorównać mu w miłości. Swe życie oddaje za braci. Nikt w niewinności. Wszyscy bowiem poddani są grzechowi. Wszyscy naznaczeni upadkiem Adama. Odkupicielem jest ten, kto nie podlega dawnemu grzechowi. Wiedzmy przeto, że człowiekiem tym jest Pan Jezus, który przyjął ludzką naturę, aby w swym ciele ukrzyżować grzechy wszystkich i własną krwią zmyć wyrok ciążący na wszystkich. Powiesz jednak, dlaczego się zaprzecza, iż brat może odkupić, skoro on sam powiedział: ogłoszę imię Twoje braciom moim. Otóż Jezus Chrystus odpuścił nam grzechy nie jako nasz brat, ale jako Bóg. Napisane jest bowiem: w Chrystusie Bóg pojednał świat ze sobą. W Chrystusie Jezusie, o którym powiedziano, Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. A zatem, kiedy zamieszkał w ciele, zamieszkał wśród nas jako Bóg, nie jako brat.